Witajcie, chwała Bogu. Witam was na kanale Jahwe Pamięta. Następnie chcę was pobłogosławić w imieniu Pana naszego Boga Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego, z tej strony Zachariasz. Witam was serdecznie. Słuchajcie, ja bym chciał dzisiaj porozmawiać właśnie na temat, jeszcze raz na temat y, przymierza naszego kochanego Boga, który zawarł ze swoim ludem, jak i przykazań Bożych, bo miałem debatę też kilka dni temu, chyba przedwczoraj nawet, z pewną osobą też na Facebooku, która twierdziła, że nie ma żadnego przymierza, że może robić sobie co chce, że jestem w błędzie i tak dalej. Otóż, i że wyrywam na przykład co z kontekstu, wersety i to ja wam dzisiaj przeczytam cały jeden rozdział. Będzie to z Księgi Psalmów, ale zanim do tego dojdę, ja bym chciał wam coś wytłumaczyć. A otóż chciałbym wam wytłumaczyć to, że na przykład ostatnio, jak ja nagrywałem film na temat tych przykazań, ja specjalnie użyłem Księgi Objawienia Jana. Z tego względu, że w Księdze Objawienia, Objawienia Jana są, podałem wam rozdział dwunasty, czternasty i dwudziesty drugi. Jest to już ostatnia księga, która została napisana w Biblii i ewidentnie mówi ta księga o tym, że przykazania Boże są i obowiązują. Na przykład jak było to napisane, że niewiasta będzie na pustyni i smok wyjdzie walczyć z jej dziećmi, prawda? Tymi, którzy zachowują przykazania Boga i wiarę w Jezusa Chrystusa. I na przykład ktoś też podchodzi do, tak jak mówiłem w listach o, o apostole Pawle. Wy myślicie, że apostoł Paweł by wszystko poprzekręcał na odwrót i jemu chodziło o prawo przymierza, czyli dziesięć przykazań, o prawo dietetyczne i święta biblijne, gdzie on to sam wszystko obchodził. I jak napisał sam apostoł Piotr, że listy Pawła są trudne i właśnie tacy ludzie, którzy nie rozumieją tego, czytają własną, bez Ducha Bożego na własną interpretację i tak właśnie robią, biorą to na własną zgubę, bo apostoł Paweł nie przeciwstawiłby się naukom samego naszego Boga w ciele Jezusa Chrystusa i nie poprzekręcałby wszystkiego na odwrót na temat przykazań, bo sam Pan Jezus obchodził przykazania i mówił, że w szabat można dobrze czynić, a nie, że szabatu nie ma, prawda? I tak to właśnie wyglądało. I na przykład mamy też, ktoś mi, ten, ta osoba mi zarzuciła, że podałem przykład z Izajasza, jest to proroctwo z Izajasza sześćdziesiąt sześć dwadzieścia dwa. Ja już kiedyś o tym filmie nagrywałem, ja to w kółko i w kółko mówię. Z Izajasza sześćdziesiąt sześć i dwadzieścia dwa jest ewidentnie napisane, że jak Bóg stworzy nowe niebo i nową ziemię i będą od nowiu do nowiu, od szabatu do szabatu przychodzili, klekali, wysławiali Pana, prawda? I nikt nie będzie już go szukał. Tak jest w tym proroctwie, musicie to, musicie to znaleźć w Izajasza sześćdziesiąt sześć dwadzieścia dwa. I ktoś powiedział, no jak będzie nowe niebo i nowa ziemia, to dopiero na nowym niebie i na nowej ziemi i że od szabatu do szabatu, a nie, że to trzeba obchodzić. Szabat się nie zmienił. Czwarte przykazanie nigdy się nie zmieniło. Nigdy nie zostało usunięte. Żadne z przykazań Bożych. Tak to właśnie wygląda, rozumiecie? Się zmienił sposób obchodzenia szabatu. Pokazał nam sam nasz Zbawiciel, Jezus Chrystus, który był tutaj na ziemi. Bóg w ciele pokazał nam, jak obchodzić ten szabat. Powiedział, że w szabat można dobrze czynić. I nie trzeba właśnie taki restrykcyjnie, jak do tego podchodzili, restrykcyjnie i tra- w tradycji robili to Izraelici kiedyś, ci, którzy zostali odcięci, a my zostaliśmy szczepieni na ich miejsce. A skoro zostaliśmy szczepieni na ich miejsce, jesteśmy ludem Bożym. Skoro jesteśmy ludem Bożym, jesteśmy potomkami, dziedzicami Abrahama, Izaaka i Jakuba. Jest tak opisane również w Słowie Bożym, prawda? I zostaliśmy obrzezani, mamy obrzezane serce. Tak wygląda właśnie to, tak jest opisane w Słowie Bożym. I Pan Jezus sam tego nigdy nie zniósł. A jeśli Pan Jezus tego nie zniósł i obchodził w szabat i nauczał też w szabat, to znaczy, że szabat ewidentnie istnieje. Tak samo jak jest w Mateusza dwadzieścia cztery jest opisane to proroctwo, że ktoś mi powiedział, że to, że to jest, chodzi o Jerozolimę, jak bramy zamykają, kiedyś tam co zburzyli świątynię, że to do tego było to proroctwo, tak? No to dlaczego w tym proroctwie jest napisane, baczcie, aby wasza ucieczka nie była w zimę lub szabat i że będzie w tym dniu wielki ucisk, jakiego dotąd na świecie nigdy nie było i te dni zostaną skrócone, prawda? Skoro będzie wielki ucisk, no to chodziło o wielki ucisk, czyli czasów ostatecznych. To jest ewidentne proroctwo czasów ostatecznych. Ja nie rozumiem, dlaczego wy do tego podchodzicie i gardzicie proroctwami, odrzucacie to wszystko tylko po to, żeby robić wszystko na własną modę. Ja kiedyś byłem taki sam. Ja wam chcę coś wytłumaczyć. Ja te filmy o tych przykazaniach, o tym wszystkim, ja nie nagrywam tego tylko dla, po to, żeby wam pokazać, o, jaki ja teraz, jaką ja mam wiedzę, ja się wymądrzam i żeby, nie wiem co, żeby pokazać, jak ja mam poznanie. Bo nikt nie ma lepszego poznania ani gorszego i nikt nie ma najlepszego poznania na świecie. Po prostu to jest nierealne, żeby ktoś miał, ktoś miał stuprocentowe poznanie. Każdy jest na jakimś etapie poznania. I na przykład ja byłem kiedyś też tak właśnie zwodzony, że myślałem, że mogę sobie robić co chcę i robiłem w soboty co chciałem. I w ogóle myślałem, tak jak było napisane, że jestem napisane, tak jak mi powiedzieli, że jestem pod łaską, bo ktoś źle interpretował całkowicie, że jestem pod łaską i nie obowiązują mnie już przykazania ani przymierze żadne z Bogiem. Mogę robić sobie co chcę i robiłem sobie co chcę i w ten sposób właśnie czyniłem. A po chrzcie w Duchu Świętym, kiedy o to prosiłem sam, kiedy się, kiedy zacząłem oglądać innych nauczycieli, którzy głosili troszkę zupełnie co innego, właśnie taką Ewangelię z prawdą, że mam prosić o chrzest w Duchu Świętym, a nie, że jak mi ktoś powiedział, że ja będę od razu tu wszystko, że jestem od razu, mam chrzest w Duchu Świętym, że to tak od razu przychodzi, a to tak nie było, widzicie. I po chrzcie w Duchu Świętym, kiedy ja to miałem w zeszłym roku, to było w zeszłym roku, kiedy właśnie dostawałem te sny i te inne rzeczy takie, yy, Bóg mi usta otworzył, wyczułam też kłamstwo, obłudę z daleka, to wyczuwam. No mam dużo takich dostałem od Boga i od naszego kochanego Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dostałem dary Ducha Świętego i automatycznie, kiedy zamienił moje serce z kamienia w serce mięsiste, kiedy wsadził mi moje wnętrze, to miałem wyryte z automatu te przykazania Boże, czyli dziesięć przykazań, prawo dietetyczne.
i święta biblijne oraz mamy wsadzone w umysł. I tak to u mnie właśnie z automatu wyglądało. Ale niektórzy ludzie myślą, że są chrzczeni Duchem Świętym, a wcale tak nie jest. Myślą, że są nowonarodzeni w Chrystusie, a w ogóle tak nie jest. Po prostu oni tak twierdzą i myślą, że mogą sobie robić, żyć jak im się podoba. I łamać te przykazania Boże, jeść co im się podoba. Ewidentnie jest też napisane w Izajasza sześćdziesiąt sześć siedemnaście, że nie można jeść wszystkiego. Samo to, jak powiedział, że, sami, że ci, co się sami, w Izajasza sześćdziesiąt sześć siedemnaście, przeczytajcie to, że ci, że ci, co się sami uświęcają, sami siebie, o możemy jeść wszystko, no to jest uświęcenie z siebie. My jesteśmy pod łaską, no to jest uświęcanie siebie, możemy robić co chcemy, nam wszystko zostanie wybaczone. Tak, ci, co jedzą, zobaczcie, co jest na równi, ci, co jedzą myszy, myszy, płazy i świnie. Na jednej pozycji to jest. Ci, co jedzą myszy, płazy i świnie, będą zabici, zabici duchowo. Na tym to polega tutaj właśnie, tak to było powiedziane. I jak ja mówię, ja nie mówię tego dlatego, że ja chcę się wywyższać nad wami, nad kimś, tylko robię to z troski o takich ludziach, tak jak ja kiedyś chodziłem, że myślałem, że jestem całkowicie pod łaską, mam bilet do nieba i mogę robić, co mi się podoba, bo mi zależy na was, ludzie. I w kółko, i w kółko ja ten temat nam mówię, tylko po to właśnie, jak rozmawiam z takimi osobami, że tak nie jest. Bo na przykład właśnie ja z automatu to przestrzegam po chrzcie w Duchu Świętym. A ktoś, kto nie jest ochrzczony z Duchem Świętym, będzie się wykłócał, będzie myślał, że może robić, że może mu się wszystko podobać, bo czwarte przykazanie nie zniknęło. Jak mówiłem już, zniknął tylko sposób, zmienił się tylko sposób obchodzenia tego przykazania. Zobaczcie w Księdze Rodzaju dwa trzy. Sam Pan nasz Bóg, kochany, na początku pobłogosławił ten dzień i odpoczął w ten dzień. I jest to na wieki. I ktoś mi powie, że ja wyrywam coś z kontekstu, daję wycinki ze Słowa Bożego i mam to wyrwane. A jak wiecie, już to mówiłem też wiele razy, w przypowieściach Salomona trzydzieści przez pięć jest napisane, że każde słowo Pana jest prawdziwe. Każde słowo Pana. I dziś, żeby nie wyrywać czegoś z kontekstu, chcę wam przeczytać Psalm sto jedenasty. Ja przeczytam wam ten psalm i sami zdecydujcie, czy przy... w ogóle w psalmach możecie znaleźć na temat przymierza Pana, że jest wieczne. Rozumiecie? Że słowa Boga są niezmienne, naszego kochanego. Jezus Chrystus wczoraj, dziś, jutro ten sam i na wieki, prawda? Ja, Pan, nie zmieniam się. W Malachiasza trzy możecie też to znaleźć. Prawda? I w, właśnie w Psalmie osiemdziesiątym czwartym czy w osiemdziesiątym piątym znajdziecie, że moje, moje, moich słów nie zmienia ani mojego przymierza. Ale przeczytam wam Psalm sto jedenasty. Będę go czytał od początku całkowicie i posłuchajcie, co tu jest napisane dokładnie na temat przymierza, na temat ludu Bożego i przykazań.
Psalm sto jedenaście, czytam. Alleluja. Będę wysławiał Pana całym sercem w radzie prawych i w zgromadzeniu. Wielkie są dzieła Pana, rozważ- rozważane przez wszystkich, którzy je miłują. Jego dzieło jest chwalebne i wspaniałe, a jego sprawiedliwość trwa na wieki. Pamiętnymi uczynił swe cuda, miłosierny i litościwy jest Pan. Dał pokarm tym, którzy się go boją. Pamięta wiecznie o swoim przymierzu. Okazał swemu ludowi potęgę swoich dzieł, dając mu dziedzictwo pogan. Dzieła rąk jego to prawda i sąd. Niezmienne są wszystkie jego przykazania. Ustalone na wieki wieków, ustanowione w prawdzie i prawości. Zesłał swemu ludowi odkupienie, ustanowił na wieki swoje przymierze. Jego imię jest święte i straszne. Bojaźń Pana jest początkiem mądrości. Prawdziwego rozumu nabywają wszyscy, którzy wypełniają Jego przykazania. Jego chwała trwa na wieki. No i co my mamy tutaj napisane? Zobaczcie, ile razy jest powiedziane o przykazaniach. Na przykład tutaj. Pamię-, pamię-, pamięta wiecznie o swoim przymierzu. No, wiecznie pamięta o swoim przymierzu. No widzicie, czyli co, jest przymierze z Panem, czy nie ma? No i ano, ano jest. sto jedenaście, rozdział ósmy, werset ósmy. Ustalone na wieki wieków, ustawione w prawdzie i prawości, niezmienne są wszystko jego, niezmienne są wszystkie jego przykazania. No to jak są niezmienne wszystkie jego przykazania, ustalone na wieki wieków, no to jak ktoś powie, że nie ma tych przykazań? No jak to jest? Zesłał swemu ludowi odkupienie, ustanowił na wieki swoje przymierze. No to wiecie, co znaczy słowo na wieki, na wieki wieków, czyli na zawsze. A nie jak ktoś mi powie, że na wieki to znaczy na jakiś czas, na jakiś okres. Bojaźń Pana jest początkiem mądrości, prawdziwego rozumu nabywają wszyscy, którzy wypełniają Jego przykazania. No i tyle w temacie. I tak to właśnie wygląda. Przymierze z Bogiem jest niezmienne. Sam Pan Bóg powiedział, możecie to przeczytać też w Hebrajczyków osiem, że zawrze ze swoim ludem właśnie inne przymierze, takie przymierze, że wsadzi w umysł i wyryje w sercu swoje przymierze. No i tak jest po chrzcie w Duchu Świętym, kiedy obrzezane zostaje serce, my to przymierze mamy, jest w inny sposób, my o tym wiemy, przestrzegamy tego. A to wszystko mówię do tych ludzi, którzy myślą, że tak nie jest, że tego nie ma. Bo nie wolno łamać przykazań. Jeżeli ktoś złamie jedno przykazanie, złamał i wszystkie. Na temat świąt, no już mówiłem wam, no w księdze Amosa jest napisane: nienawidzę waszych świąt, gardzę nimi i nienawidzę waszych uroczystości świątecznych. A, świątecz, a święta Święta, które ustanowił Pan Bóg, są wieczne. Można je też znaleźć w księgach mojżeszowych i tak to właśnie wygląda. To, co Bóg ustanowił, jest wieczne, Jego słowo jest wieczne, a to, co zostało przybite do krzyża, te całe restrykcje, które zostały na przykład napisane, już to wam mówiłem, dyktował anioł Mojżeszowi za to, że lud Boży sprzeciwił się Panu i dostali te restrykcje, że o, teraz nie możemy tego zrobić, tego zrobić, tamtego zrobić. Było ich dosyć dużo. To zostało przybite do krzyża i to już nie obowiązuje. Ale przymierze Boga jest wieczne, przykazania Boga są wieczne. Prawo dietetyczne się nigdy nie zmieniło. To, co jest nieczyste do jedzenia, no to jest nieczyste do jedzenia. To, co jest czyste do jedzenia, no to jest czyste do jedzenia, jest to przeznaczone. I znowu, żeby mi ktoś nie wyskakiwał z wizją Piotra, bo już o tym film robiłem. Przeczytajcie dalej, o co chodziło Piotrowi. O co chodziło w tej wizji. Sam Piotr ją tłumaczy, że chodziło o oczyszczenie pogan w tej wizji, a nie pokarmów, bo nawet Piotr powiedział, Panie, nigdy ja niczego nieczystego nie jadłem. Przecież Pan Jezus by mu nie zapomniał powiedzieć, ej Piotrze, słuchaj, tyle czasu, kurczę, zapomniałem ci teraz powiedzieć, że jednak już wszystko możemy jeść. No, no pomyślcie, tak na logikę, to trzeba brać wszystko logicznie. Modlić się właśnie do Boga. Jeżeli ktoś nie ma rozumu, módlcie się do Boga, naszego kochanego Stwórcy, bo On da wam rozumu. Prawda? Daje każdemu, bez miary. Jeżeli ktoś o to prosi, tego ze szczerego serca pragnie. I tak to właśnie wygląda na temat przykazań. Ja nie chcę więcej nagrywać już na ten temat filmów, chociaż i tak pewnie będę do tego zmuszony, bo zmuszony, no zmuszony, jeżeli Bóg mi na to otworzy tak usta na ten temat nagrać coś, bo znowu ktoś przyjdzie i będzie mi tutaj mówił zupełnie co innego. A jeżeli wam to nie od... albo inaczej powiem, jeżeli wam to nie odpowiada, to co ja nagrywam tutaj, no to dlaczego wy mnie oglądacie, słuchacie? Jeżeli twierdzicie, że ja zwodzę was w ten sposób, no to okej, zostawcie tą sprawę Bogu, jeżeli twierdzicie, że ja zwodzę. Każdy po śmierci się dowie, czy ja zwodziłem, czy nie zwodziłem. I czy kto miał słuszność, a kto nie miał słuszności. I tak to właśnie ta sprawa wygląda. A jeśli wam nie odpowiadają moje filmy, dlaczego je oglądacie? No ja tego nie rozumiem, bo ja na przykład, ktoś mi <laughs> dzisiaj przyszedł i mi powiedział, się wykłócał ze mną, że jestem zwodzicielem, ja ludzi naciągam na pieniądze. No takie straszne wiadomości no tam dostaję, że ja ludzi, ja ludzi na pieniądze. Jak ja tutaj mieszkam, gdzie ja ludzi na pieniądze naciągam? Że jestem zwodzicielem, ludzi na pieniądze naciągam i o mnie ktoś film nagrał, to niech ja powiedziałem już w poprzednim tym, ja się tym nie zajmuję. Niech ktoś o mnie filmy nagrywa. Kto może coś o mnie coś nagrać, jeżeli mnie nikt nie zna? Kto coś może wiedzieć coś na mój temat i nagrywać o mnie filmy? No to jest w ogóle, to jest, to jest, co może ktoś o mnie nagrać? No, Bo ja tego nie rozumiem. A jeżeli ktoś fałszywie świadczy o mnie, niech świadczy. Jeżeli ktoś nagrywa o mnie filmy, niech nagrywa. Nie, mnie to nie rusza. Jeżeli ktoś mi tutaj przychodzi specjalnie mi powiedzieć, jest na tobie nagrany film i mi wyzywa od takich, od takich, od takich, no to ja wybaczam takiej osobie, błogosławię. Idź dalej w swoją stronę i ci wszyscy inni, którzy tak robicie. Bo ja nie mam zamiaru nic złego na ten temat powiedzieć, ani się odnosić już do żadnych filmów, do czegokolwiek, bo nie oglądam tych filmów. Nie wchodzę już na żadne inne kanały. Obchodzi mnie tylko tutaj to, co ja głoszę wam, obchodzą mnie ludzie, do których ja mam dotrzeć, bo obiecałem samemu naszemu Bogu, że będę łowił dla Niego ludzkie dusze. Bo Bóg mi wybaczył tyle, że ja nawet w ogóle na to nie zasłużyłem. I dlatego mój zobowiązałem się, że będę pełnił dla Niego służby i tak też właśnie czynię. I chcę wypełniać tylko to wolę Ojca, który jest w niebie. Jeżeli Bóg mnie do tego, ja nie chcę nic od siebie, tak jak mówiłem, nagrywać albo coś od siebie mówić lub na kogoś coś źle mówić. Nie mam zamiaru już tego robić, bo kiedyś też coś tam mówiłem, odnosiłem się do pewnych filmów i tak dalej. I nigdy więcej już na ten temat się nie odniosę. Nie wchodzę na te kanały, nigdy nie wejdę. I obiecałem to sobie, Panu naszemu kochanemu Stwórcy. Jeżeli coś obiecałem, to ja się tego dotrzymuję. I nie wiem, co tam o mnie nagrywają, nie wiem, co o mnie piszą, nie obchodzi mnie to. Jeśli się tak coś dzieje, już powiedziałem, wybaczam z całego serca, błogosławię w imieniu Pana naszego Boga Jezusa Chrystusa i idźcie w swoją stronę. Jeżeli, tak jak mówiłem, nie odpowiada wam mój kanał, po co wy tutaj jesteście i przebywacie? Bo mnie jak coś nie interesuje, ja tego nie oglądam. No przecież ja bym musiał być, no nie wiem, coś mieć z głową, żeby siedzieć i oglądać i słuchać coś, co mnie kompletnie nie interesuje. A później się denerwować. O, ale on zwodzi, ale on ten, ale on mówi. No przecież to się dzieje, niech się dzieje. Ja zostawiam wszystko w rękach woli Boga. I tyle. Nie odnoszę się do niczego i nie będę się już nigdy do niczego odnosił. Tak to wygląda z mojej strony. I jak widzicie, żeby nie było też, że coś wyrywałem z kontekstu, jak niektórzy chcą mnie zarzucić, przeczytałem wam Psalm sto jedenasty. Przykazania Boga są wieczne. Chodzi o dziesięć przykazań, są niezmienne. Przymierze z Panem jest wieczne. Przymierze z Panem ze swoim ludem zawarł w inny sposób, wsadził, tak jak już mówiłem, po chrzcie w Duchu Świętym, po obrzezaniu naszego serca, w nasz umysł, w nasze serca. I filmy nagrywam tylko do tych, którzy myślą, że tak nie jest, lub do tych, którzy szukają Boga i aby prosili również o chrzest w Duchu Świętym i poznacie prawdę po tym, a prawda was wyzwoli. Tak to właśnie wygląda. Nie? To wszystko, co chciałem powiedzieć z mojej strony na ten temat i na temat, no, się odniosłem do tego wszystkiego. I tak jak mówiłem, nie podoba wam się, nie oglądajcie. A jak chcecie, to <laughs> ja nie wiem, no, czy nie szkoda wam życia, jeżeli twierdzicie, że ja zwodzę, robię coś źle, mówię coś źle. Zobaczcie, ten film nagrywam Drugi raz. Przed chwileczką mi się, to znaczy przed chwileczką, zanim nagrywałem ten film, nagrywałem już, nagrywałem jeszcze raz i znowu mi się skasował film w trakcie nagrywania. Wyłączyło mi się i się skasowało. Ktoś chyba tego bardzo nie chciał, aby ten film został nagrany na temat przykazań Bożych i przymierza z Panem, prawda? Ciekawe kto? A no chyba przeciwnik, nie chyba, tylko raczej na pewno. I tak samo właśnie jak przeciwnik wysyła do mnie takich ludzi, mnie tutaj wyzywacie, obrażacie, albo wykłócacie się ze mną, że ja kogoś coś oskarżyłem lub coś ten. Ja nikogo nic nie oskarżam. Albo nie osądzam, bo jak ja mogę kogoś osądzić? Od sądzenia jest Bóg. To Bóg nas osądzi, czy kto jaki jest i kto, kto, kto jak robił i czynił. Ja nie jestem od niego od osądzania. I tak to wygląda w temacie moim. I tak jak mi przysyła ktoś, właśnie tutaj szatan mi przysyła tutaj ludzi, mnie wyzywają, oczerniają. I na przykład dzisiaj też pewna osoba mi pisała, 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 tyle komentarzy mi napisała, że ja zrobiłem to, osądziłem i tamto, i tamto, i wszystko nagle skasowała, kiedy się odniosłem do tego. No tak to wygląda właśnie, jak jest w Jakuba napisane pięć. Poddajcie się Bogu, przeciwstawcie się diabłu, a ucieknie od was. I tak ja właśnie właśnie czynię. Ja przeciwstawiam się diabłu i ucieka ode mnie. Nie ma co walczyć. Zostawić to, zostawić sprawę Bogu, pobłogosławić i tyle, przebaczyć i niech tak się dzieje, no bo modlić się jeszcze za takich ludzi, bo ja się jeszcze modlę za, właśnie za takich ludzi, tak to wygląda. Zachęcam was również do czytania Słowa Bożego, tam znajdziecie prawdę, prawdę, odpowiedzi na wszystkie pytania, tak jak właśnie wam przeczytałem tutaj z Psalmów sto jedenastego, że przykazania Boże istnieją, są niezmienne, przymierze Boga jest wieczne, tak jak i Jego przykazania. Przeczytajcie sami. Psalm sto jedenaście, jedenastka, ta liczba ogólnie przez całe życie mi towarzyszyła. Jest to liczba przemiany. I tak to właśnie wygląda. jeden, jedenaście, coś. I tak to wygląda właśnie z mojej strony. Psalm sto jedenaście, gorąco was zachęcam, przeczytajcie sami, czy przypadkiem znowu kogoś nie zwodziłem. Jak to wygląda z tym. I że Psalm sto jedenaście, cały psalm przeczytajcie, cały rozdział, nie jest on długi, natomiast na temat właśnie przykazań. A jeżeli ktoś chce czegoś więcej, to mogę podesłać z innych psalmów, z innych miejsc w Słowie Bożym, gdzie Pan, nasz kochany Bóg, mówi, że Jego przymierze jest wieczne i słów swoich nie zmieni co do tej sprawy. Tak to właśnie wygląda i zachęcam was właśnie, żebyście czytali Słowo Boże. Badajcie wszystko z Biblią, z ręką. Nie ufajcie żadnemu człowieku na słowo, bardziej słuchajcie Boga niż ludzi. Tak też jest opisane w Dziejach Apostolskich. Nie bierzcie wszystkiego za pewnik, tylko sami idźcie, zbadajcie ze Słowem Bożym. No i zachęcam was również do przyjęcia naszego Pana Boga Jezusa Chrystusa do swoich serc, do swojego życia. I ustanowienie Go swoim Panem, Bogiem, Zbawicielem i Królem nad swoim życiem. Oddajcie Mu wszystko we władanie. Trzymajcie się Jezusa, Pana naszego kochanego i wszystko będzie dobrze. Pamiętajcie, tylko Jezus i nikt inny. Z Panem Bogiem.